I yo, siemanko, z tej strony Kondzix. Ja jestem Kondzix oczywiście, no, wiem, wiecie już. No. A dzisiaj chciałbym wam podziękować za 200 subskrypcji. Nie wiedziałem, że to w ogóle kiedyś się uda. Jestem wam potwornie wdzięczny. I oczywiście, no, wytulam was tak jakby, no. A dzisiaj sobie zrobimy przepotężny opening. Będzie 7 big boxów, kilka tam małych boxów i jeden mega box. Jak myślicie, czy coś się trafi? Możliwe, że tak, możliwe, że nie. <laughs> Znaczy, no to każdy wie. Dobra, zobaczmy może najpierw szanse moje. Bo szanse są chyba najważniejsze. Tutaj mamy tak. Prawie 1% na bardzo rzadkiego zadymiarza, czyli możemy na przykład Jackie dostać, Penny i różne tam inne ciekawe, ciekawe świry, nie? Dobra, także my sobie będziemy lecieć. 10 gemów na sam początek, nie jest źle. A najpierw może sobie zmienię postać już tak, żeby może coś się dropło. Dobra, otwieramy pierwszą skrzynkę. Ile będzie przedmiotów? 3. Możliwe, że coś będzie akurat. Nie ma, nie ma, bo się nie świeci. Hello darkness, my old friends. Dobra, druga skrzynka. Jest! Leon! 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 Co jest? Leon! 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 Co? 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 Nie! To się nie stało! Nie! Nie! Aaaa! Co? Nie wierzę! O mój Boże, moja pierwsza legenda w życiu! Nie! Nie, to się nie stało! O mój Boże! Co? Leon! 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 Leon, nie! Ja Leona dropłem! Nie wierzę! Co tu się stało? Jaki szczęśliwy dzień! Nie wierzę! O, ja nie wiem, czy w ogóle coś dropnę przez najbliższy tydzień. O, Jezu Chryste! O kurczę. O nie! Nie, to było mocne. Brawl Stars, uwielbiam cię! Mua! O, co tu się stało? O chłopie! Nie wierzę. Nie! Co się stało? Nie! Nie! <laughs> Nie wierzę, Leona trafiłem! Nie!
Nie no, okej, nie będę się jarał, bo może jeszcze coś dropniemy w tym odcinku. Co się stało? Jezu Chryste! Uwielbiam tą grę! Mua! Jezu Chryste, nie! Co tu się stanęło? Dobra, otwieramy dalej. Już pewnie żadnej nowej postaci, ale 30 punktów do Leona. Co się stało? Dobra, 5 postaci, nawet mnie to nie smuci. No 77 punktów do Leona, panie. Nie, to jest śliczne. Co tu się stało? No nie ma już chyba żadnej postaci przez najbliższy tydzień. Albo i miesiąc. Nie, nie, to się nie stało. To się nie stało. Powiedzcie mi, że to się nie stało. Bo <laughs> nie wierzę. Nie wierzę, nie. Ja nawet nie spodziewałem się, że Leona kiedykolwiek dropnę. O, tutaj kolejne 10 gemów, łącznie już mamy 20. Chwila prawdy. Liczę na jeszcze jedną postać. Nie, nie, 50, nie, dobra, tego nie było. Co się stało? Nie! Nie wierzę, no wy to widzicie, ludzie. <laughs> Jak? <laughs> Jezu, uwielbiam tą grę! Jeszcze kiedyś to było nie do pomyślenia, że tak powiem. Jeszcze tego ulepszę na jakiś poziom. Jezu Chryste, nie wierzę, Leon! Leon! Nie! Dobra, ja kończę ten odcinek i mam nadzieję, że wam się podobał. Także ja lecę, elo.